Siemanko moi drodzy, witam Was w moim kosmosie, z tej strony Kosmitka Klaudia. E, kochani, dzisiaj odcinek drugi, kamerka druga, e, dotycząca co tak naprawdę dzieje się w Pałacu Buckingham, czy pod Pałacem Buckingham i obalamy teorie spiskowe. Więc tak, moi drodzy, wczoraj udostępniłam filmik na temat właśnie mojej podróży pod Buckingham. Przy okazji zwiedziliście trochę Londynu. Pojechałam tam dlatego, bo mm, usłyszałam, że niby królowa siedzi w więzieniu, że będziemy mieć nowego króla, że nie ma naszych żołnierzy w czapeczkach, strażników i stwierdziłam, że jadę to sprawdzić. Taki był cel. Więc pojechałam, zobaczyłam, że strażnicy stoją, ok, okna pozaciągane, widziałam robotników, tak, te, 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 te. Więc dla mnie to było już takie, no, takie jasne, nie, że no co tam się, co tam się może dziać? No, dzieje się remont, tak? Królowej nie ma na zamku, bo większość czasu i tak spędza w swoim zamku w Windsor. Więc turystów nie ma, więc to jest idealny czas na to, żeby po prostu zrobić jakieś remonty, tak? Um, I tam pojawiły się różne komentarze, nie? Wysyłaliście mi. W ogóle dziękuję za te wszystkie komentarze, jestem mega wdzięczna, poszerzacie mi e, grono w ogóle, w sensie grono, no poszerzacie mi po prostu szeregi. Szeregi, mogę tak powiedzieć? Nie. Zasięgi, no, poszerzacie mi zasięgi, moi drodzy, swoimi komentarzami, więc komentujcie. E, tak, ja chętnie sobie je poczytam. Więc miałam takie coś, że odpisywałam, bo to jeszcze nie było, w, zanim, to było zanim podjęłam decyzję, że chcę nagrać ten filmik. Więc tam różne komentarze padały, że nie ma żadnego, gdzie ten zamek, że gdzieś tam w jakiejś telewizji wizji są okna zabite, pokazywali, nie, nie jakaś niezależna telewizja. Um, że co tam jeszcze było? A że słaby filmik ogólnie, że nic nie widać, tre, te, te, te. I teraz tak, moi drodzy. Mm. Pojawił się też komentarz, który dał mi trochę do myślenia, tak? No bo ja tego wcześniej nie zauważyłam, że właśnie jak wjeżdżam pod pałac, to w jednej bramie brakowało tego herbu, tak? Było, było po prostu czarne coś.
Więc jako, że mamy teraz, jest ta sole-, sol-, solidarność U S z U S A, więc sobie pomyślałam, że może to jest po prostu taka solidarność, że ściągnęli ten jeden herb i jak nie wiem, czy zauważyliście mm, we wtorek, co dzisiaj jest, czwarty, e, środa, um, był Blackout Tuesday, że po prostu ludzie wstawiali na swoje tablice, głównie na Instagramie, bo na fejsie już nie siedzę, na Instagramie też powinnam przestać, no ale nic, tak to dla, przynajmniej wiem. E, wstawiali po prostu czarne zdjęcia, tak, solidarność, więc tak sobie pomyślałam, takie miałam olśnienie, że to jest może to, tak? Nie wiem. No ale tak później już po tym komentarzach zaczęłam, kurde, się zastanawiać, czy to jest na pewno to. Słuchajcie, moi drodzy. W, gru-, yy, w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku jakiś e, kierowca ciężarówki zbił jednego, bo jest lew i jest y, unicorn, jednorożec, tak? I jakiś kierowca ciężarówki zbił po prostu tego unicorna i został sam lew. Chcąc, nie chcąc, trzeba to naprawić, tak? Nie wydaje mi się, żeby naprawa mogła od tak się po prostu zadziać. E, w lutym królowa planowała zrobić wielki remont y, swojego pałacu. No ale niestety, no, pojawiła się po prostu pandemia, tak? Wszystko pozamykali, nikt nie mógł pracować, robotnicy nie mogli robić swojej roboty. I domyślam się, że mm, kiedy unicorn został z-, z-, strącony przez tego jednego kierowcę, bo się po-, po-, się poczaskał, tutaj wam zaraz wstawię film, zdjęcie, to oni go po-, oni ściągnęli tego lwa, no bo zostawić połówkę lwa, to, to mówię, to są tylko, ja mogę sobie spekulować, tak, że tak mogło być. Nikt tego nie nagrał, tak, w tamtym czasie. I nagle teraz okna pozacie-, poza, pozaciągane, bo jest może remont, tak? Ktoś sobie przyszedł, nagrał filmik, kurczę, pozaciągane zasłony. Na pewno coś się tam dzieje, słuchajcie, no bo są pozaciągane zasłony wszędzie. Nie ma herbu. Niesłychane, kurczę. Nie ma herbu. Poza, pozaciągane zasłony. No to trzeba już coś z tego zrobić, nie? No i ktoś sobie to wypuścił na internet. No, do kogoś to trafiło, ktoś już zaczął się zastanawiać, nie? Ten, który lubi takie teorie. Kolejna sprawa, nie? Uświadomienie mnie w tej prawdzie, że coś się dzieje na tym świecie, że dzieje się coś za naszymi pleca-, plecami, a my nawet o tym nie wiemy.
Nie wiem, czy sytuacja z pięć G się uspokoiła, czy dalej jest taka nagonka na pięć G, czy może teraz po prostu jest nagonka na to, że nie będzie już królowej, nie? Że może gdzieś w schronie siedzi. Też był taki komentarz. I tak sobie myślę dzisiaj, jeszcze rozmawiałam z Anią. Anię może kiedyś poznacie, bo dobrze mówi, że to wszystko jest wypuszczane po coś. Po co ktoś wymyśla takie rzeczy? Bo jak dla mnie ewidentnie to jest po prostu wymyślone, tak? Herb się stłukł, zostało czarne, może naprawiają, okna zaciemnione, robotnicy, no bo kto patrzyłby lornetką w okna, żeby zobaczyć co? Żeby co zobaczyć? Powiedzcie mi, żeby co zobaczyć w tym pałacu? No nieważne, nieważne. W ogóle by the way, mam okres, więc jestem trochę taka... Bo... no. Bo się dzisiaj tym wszystkim tak podekscytowałam, mówię, muszę nagrać ten filmik, bo kurczę... Ee... I że ludzie w to wierzą wszystko, naprawdę. I ja już prawie się też dałam nabrać na to, nie? Że może jednak coś, coś się kręci za plecami, ale stwierdziłam, nie, zrobię sobie ten research sama i poszukam. No i takie się wszystko logiczne wydaje, tak? Herb, który się potłukł, który trzeba naprawić, pandemia, wielki remont, budownicy, którzy na kamerce wchodzą. No chyba że to byli jacyś przebrani masoni czy iluminaci. Nie wiem, kto tam teraz rządzi światem, ale mogli być przebrani za robotników, tak. Mogli coś tam spekulować. Teorie spiskowe, tak, kochani. Pewnie się tam coś działo. No i tak, moi drodzy, i wracając do tego, po co się to wszystko dzieje. Dlaczego to się wypuszcza? Spójrzcie, co się dzieje wtedy z ludźmi. Tak zastanów się, co to robi? Co te wszystkie teorie, te informacje, którymi my się karmimy, nam dają? Jaki mają wpływ na nas? Hmm? Zaczynają się robić grupki, nie? Dzielimy się od siebie. Zamiast się łączyć w jedność, wspierać, łączyć się w grupy, to my się dzielimy. Dzielimy na grupy. Jedni uśpieni podążają za religią, polityką, telewizją, Są kontrolowani w inny, w inny sposób. Później mamy tych z teorii spiskowych, którzy też są kontrolowani, bo każda jedna kurczę teoria, która jest wypuszczona w internet, jest po prostu łykana. Jakby moja mama to powiedziała, łykacie wszystko jak młody pelikan. Tak, ja też taka byłam, ja łykałam wszystko. Co mi tylko ktoś podesłał, od razu było tak, tak się pewnie dzieje, kurczę. Tak pewnie musi być. Kręcą za nami, za, za naszymi plecami. I, i tak trochę mi się dzisiaj zrobiło smutno z tego powodu, że właśnie my zamiast się łączyć, nie, to się dzielimy. Dzielimy się na grupy. Tutaj akurat mnie nikt jakoś tak nie zhejtował na tym moim filmiku, który udostępniłam. Ale są tacy ludzie, tak, którzy hejtują, krytykują, którzy po prostu nie potrafią zaakceptować tego, że ktoś ma inne zdanie. Tak, ja mam takie zdanie na ten temat, zaakceptuj to, po prostu. Nie podoba ci się, nie oglądaj, nie komentuj, nie wiem, kurczę. Moja opinia. I cieszę się, że wstawiłam ten filmik, żeby ludzie zobaczyli, że nie wszystko to, czym jesteśmy karmieni, jest prawdą. Cóż ja mogę więcej powiedzieć na ten temat? Neba nic, dziesięć minut z ekscytacją gadam. Także tak, kochani, pamiętajcie, że po prostu żeby zrobić sobie samemu research, żeby nie wierzyć tak, no nie wierzcie w to wszystko. Bo to jest po to, żeby nas dzielić. Żebyśmy się nie mogli złączyć. Jako ta grupa, bo w grupie jest siła. Hmm. No, moi drodzy, to chyba tyle. Po prostu tyle, nic więcej nie mogę na ten temat powiedzieć. A, dzięki w ogóle za komentarze. Możecie komentować to, to, co teraz powiedziałam. Czemu nie? Jestem otwarta na hejty i na miłe słowa, bo i tak też warto się zastanowić, yy, jaką mamy rzeczywistość dookoła siebie, nie? I powiem wam szczerze, że to zrobienie tego researchu i w ogóle wejście głębiej w całą tą teorię zjadło mi tyle energii. Ja poświęciłam swoją cenną energię na takie pierdy, po prostu na pierdy, które są nic nie warte, bo w tym czasie mogłabym robić dużo piękniejszych rzeczy. Uczyć się czegoś, motywować się jakoś, ćwiczyć, kurde, czytać jakieś pożyteczne rzeczy, żeby coś zmienić w swoim życiu. Teorie spiskowe. Hmm.
A wiecie, że królowa jest gadem, nie? Reptylian, tak. Gadzi umysł. O, królowa jest reptylianem. W to kiedyś, w to, w to kiedyś wierzyłam, słuchajcie. Wierzyłam, że królowa jest reptylianiem, reptylianinem i te wszystkie gwiazdy też są gadami. Wierzyłam w to. Może tak jest. Kto to wie? Prawie uwierzyłam, że Ziemia jest płaska. Po zobaczeniu dokumentu, który był po prostu tak pokazany, że przez chwilę człowiek się zastanawiał, czy Ziemia jest płaska? <laughs> A. Naprawdę, lepiej poświęcić swoją energię w jakiś przyjemniejszy sposób, moi drodzy. To tyle na temat e, teorii, na temat pałacu Buckingham i tego, że nie wiem, co się dzieje z królową. Odpoczywa pewnie w zameczku swoim. E, a tutaj robią remont w Buckingham Pałac. No nic, kochani. <laughs> Przysyłam wam moc uścisków i w ogóle niech moc będzie z wami. Pamiętajcie, wspierajmy się, łączmy się, nie dzielmy, nie róbmy podziałów. Bo właśnie o to chodzi. O to chodzi. Karmią się naszą energią, karmią się tym strachem, frustracją, złością, hejtem. Oni się wszyscy tym karmią. Może kiedyś w końcu to zrozumiecie. Może. Pa, kochani.